Drążki drzwiowe Insportline HR5003 i HR5004 to idealne narzędzie do codziennego treningu w domu w dowolnym miejscu i czasie. Jedyne, czego będziesz potrzebować oprócz drążka, to standardowe drzwi z wystającymi futrynami. Drążek blokuje się w drzwiach i bezpiecznie uniesie użytkowników o wadze do 200 kg. Górny drążek pokryty jest czterema oddzielnymi piankowymi uchwytami, a dolny drążek podtrzymujący posiada plastikowe ograniczniki, zapewniając delikatny kontakt z futryną. Dodatkowym atutem jest możliwość złożenia uchwytów do zawieszania. Dzięki temu drążek będziesz mógł umieścić praktycznie wszędzie, powiesić w szafie, schować pod łóżkiem czy włożyć do auta. W zestawie znajdują się również paski z uchwytami dla większej różnorodności treningu. W HR5004 możesz również użyć dodatkowych poręczy. W wersji HR5003 znajdziesz pierścień do zawieszenia dowolnego ekspandera lub systemu zawieszenia.